No, jak już niektórzy wiedzą, oczywiście z moich kolegów, mam zamiar nakręcać dwa, no powiedzmy let's playe. Jeden to będzie Escape, a drugi to będzie taki przygodowy, bardziej taki let's play. No i mam już osoby, z którymi będę nakręcał oczywiście Escape'a. Jest to Tomek i Patryk. A do tego przygodowego let's playa, takiego fajnego, <laughs> będę potrzebował paru osób. No na pewno ta cała czwórka nam nie wystarczy, więc jak chcecie, to możecie mi w prywatnych wiadomościach pisać, że chcecie wystąpić. Chociaż wątpię, że ktoś będzie oglądał ten informacyjny coś. <laughs> Więc tak, let's play będzie się, znaczy nakręcać będę 28 listopada, ponieważ wtedy będę miał bardzo dużo wolnego czasu i będę bez względu nakręcał, więc możecie się spodziewać dużo odcinków i dużo tego czegoś. Ja mam limit usunięty i mogę nakręcać, mogę wrzucać filmiki na YouTube do woli, sam sobie usunąłem. Działa, bo jakby mógł nie działać. I po prostu chcę, żebyście ten tydzień, półtora przeczekali i zobaczycie, no mam nadzieję, fajny let's play. Kurde, przepraszam, że tu mi się coś włączyło. Więc do zobaczenia. Już suba możecie dać, żeby szybciej było i lepiej. Cześć.